Kasia, ja wejdę pierwszy, zobaczyć, czy nie ma zagrożenia. I oni mówią, że jak można miski nie mieć w zlewie. Że cała Europa, jak śmieszni ludzie, że nie mają miski w zlewie. Oni używają misek. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jestem z Kasią, z moją żonką.
Cześć.
Przylecieliśmy właśnie do Anglii, do Manchesteru. No i jesteśmy na osiedlu angielskim, gdzie będziemy mieszkać. Także za chwilę zobaczycie nasz apartament. To jest takie malutkie studio, ponieważ <laughs> to nie jest apartament, to jest pokoik.
No, nie można to nazwać apartamentem. Przyjechaliśmy tu bardzo budżetowo.
Tak, budżetowo, żeby sobie tutaj trochę pobyć. No i powiem wam, że nagrywałem troszeczkę z samolotu, z tego lotu, ale tam takie urywki, więc może teraz zobaczcie, jak tutaj wyglądał ten lot, jak to wszystko się odbyło, jak leciliśmy samolotem i tam na lotnisku trochę ponagrywałem, a za chwilę dojdziemy do naszego mieszkanka, czy tam pokoju i pokażemy wam resztę. Także zobaczcie teraz, jak to wyglądało i widzimy się za kilka minut. Tak wygląda Manchester z góry. Także wylądowaliśmy, jesteśmy w Wielkiej Brytanii. Idziemy, nie Kasia?
No.
Idziemy teraz na stację złapać pociąg. Dotarliśmy na peron i za 26 minut mamy pociąg. O, właśnie przyjechał nasz. Jedziemy do Manchester Piccadilly. Ale mamy ładny widok stamtąd, nie?
No ładny na razie zieleń.
Jak w Polsce.
Normalny taki. Dopiero wyjechaliśmy z tunelu, więc za wiele nie widać.
Brzozy takie same jak w Polsce. Już prawie dochodzimy. Także za chwilę zobaczymy, jak wygląda nasz dom. Tutaj będziemy mieszkać, w tym domu. Teraz musimy sobie znaleźć klucz. Kasia ma kod do skrzyneczki.
Mówi pool. A, pool, okej.
Aha, i tutaj mamy kod.
Zaraz go wybiję.
Dobra, to Kasia wybija kodzik i wchodzimy. Takie mamy osiedle. Tutaj nam jakaś przyczepka stoi, no ale trudno. Takie mają podwórka tutaj w Anglii, więc jak mają przyczepki, to nie dość, że miniaturowe, no ale takie muszą być, bo mają miniaturowe ogródki, więc mają miniaturowe przyczepki w porównaniu z moją walizką, która też jest mała. Kasi udało się wpisać kod. Tutaj wisi kluczyk.
Mamy już klucze.
I wchodzimy, zobaczmy, jak to wygląda. Mamy angielskie mieszkanie, Kasia.
No.
Pierwszy raz w życiu mieszkamy w takim angielskim domku.
W sumie to jest <laughs> pokój z łazienką.
No właśnie, obok mieszkają właściciele.
Tak.
I wchodzimy. I Kasia, ja wejdę pierwszy, zobaczyć, czy nie ma zagrożenia.
Nie ma zagrożenia.
Roleta jest zagrożenie.
Rolety są zagrożeniem.
Dobra, wiecie co, ja ściągnę butki. Dobra, słuchajcie, zaczynamy życie w Anglii. Tutaj mamy łóżko, tam jest biurko, tutaj jakaś szafeczka, tutaj kuchnia, jakieś rzeczy, kawka, no i łazienka. I więcej nam nie potrzeba, bo jak podróżujemy bez dzieci, to nam więcej nie potrzeba. Tylko nie wiem, gdzie się w łazience pali światło. Zaraz zobaczymy. Nie mówcie, że za drzwiami. No za drzwiami. Trochę nieporęcznie. Powinno być tutaj. Ale ogólnie taką mam łazienkę. Także witajcie w Manchesterze. Kasia, dziękuję Ci.
Proszę bardzo.
<laughs> Witaj. Nice to meet you. Gościć Cię w Manchesterze. Tak, przyjechaliśmy tutaj uczyć się angielskiego.
Nice to meet you too.
Jak widzicie, jesteśmy w tym bardzo dobrzy. Zasłonimy sobie rolety, żeby nas nikt nie widział. O, od razu lepiej. I robimy herbatkę.
A do okna nie dosięgam, a nawet chyba nie jest otwarte, otwierane, co?
<laughs> Chcesz sobie wywietrzyć? Nie wiem, ale mamy mikrofalę, lodówkę z Russell Hobbs.
Czy jest?
I tutaj jest taki stolik, Kasia, tu będziemy śniadania jeść, zobacz.
Dobrze.
Tylko tam się coś wyciąga. A, zobaczcie, tu jest takie coś. Tutaj trzeba zobaczyć. O, wskoczyło. I mamy jadalnię.
No, zobacz, nawet tutaj czymś nas pani poczęstowała.
Mhm. Jakieś jedzenie mamy takie na
A, na szybko.
pierwszy rzut. Dobra, ja robię kawkę. Także biorę czajnik. Ogólnie Kasia zauważyła, że tutaj mamy maszynkę indukcyjną, więc też można sobie coś tutaj ugotować. O właśnie, i to jest miska. Podobno Anglicy uwielbiają mieć miski w zlewie. U nas w Polsce mamy taki zlew, a tutaj w Anglii mają jeszcze miskę do tego i właśnie nawet odkręcaną. A wiem o tym z tego, bo kiedyś poznaliśmy takich Anglików na kempingu w Hiszpanii i oni mówią, że jak można miski nie mieć w zlewie. Że cała Europa, jak śmieszni ludzie, że nie mają miski w zlewie. Oni używają misek. No ale całe szczęście nie ma tutaj dwóch korków, tylko już jest europejski kran, czyli taki. I można mieszać ciepłą wodę z zimną. Okej, gotujemy. Co, Kasia, jeszcze tutaj Cię zaskoczyło?
Taki zabawny papier toaletowy jest w takich papierach.
Papier toaletowy w kolorowych papierkach. Coś innego niż u nas. I zobaczcie, tutaj jest boiler na ciepłą wodę w środku w prysznicu. Czy tam przepływowy bardziej.
No takie fajne akcenty, nie?
No, to jest bardzo ładne.
Dokładnie.
No, takie marmurowe.
Lustro.
No i lusterko. Dobra, i tak nas tutaj nie będzie cały dzień, bo my będziemy sobie chodzić po dworze. A tutaj będziemy tylko wracać na sen i kąpiel.
Się te angielskie takie detale.
Ciekawa lampka. Kasia wam pokaże, no.
Tutaj się przekręca.
Ze ściemniaczem, ale fajna. Jak taka świeczka. A ja wam jeszcze powiem ciekawostkę. Chciałem zamknąć drzwi i nie da się w ogóle zamknąć. Zobaczcie, otwieram. Nie da się kluczyka przekręcić. W Anglii jest tak, że musicie klamkę do góry podnieść i dopiero teraz da się przekręcić. Już jest zamknięte. Dobrze, woda się zagotowała, także ja robię kawę, a Kasia herbatę. Kasia, dam ci taki ładny z kwiatuszkami, dobra? Z jednej łyżeczki. A Kasi zrobimy angielską herbatkę. I zalewamy.
Możemy tu pomieścimy
Kasia zmęczona, proszę bardzo. Lecieliśmy 2,5 godziny.
Ja już się relaksuję. Nie, ogólnie ja dzisiaj nie dospałam jakoś tak.
No właśnie, ale też na lotnisku byliśmy 3 godziny przed odlotem, 2 godziny się leciało i teraz godzinę jeszcze z lotniska tu, także jesteśmy 6 godzin w podróży.
Mhm.
Smacznego, Kasia, już ci nie męczę kamerą. Gasimy. Wracamy do Was kiedy indziej, jak będzie coś ciekawego. To pa. Kawka w łóżku. Tego mi było trzeba. Fajnie. Witajcie w Anglii. Dobrze, jest godzina 20:40. Odpoczęliśmy przed chwilą po podróży. Idziemy teraz z Kasią do spożywczaka kupić sobie coś do jedzenia. I powiem wam, że tutaj w Anglii jest godzina wcześniej, czyli my mamy teraz 20:40, u was jest 21:40. Więc za oknem jest już ciemno. Zobaczmy jak. O, właśnie tak. Mam nadzieję, że ta okolica jest bezpieczna. Bo właśnie wychodzimy. Jest za 29. Do Tesco mamy 14 minut drogi na pieszo. Kasia wyczytała na ofercie, że tutaj pani właścicielka zostawia właśnie jakieś ciasto własnej roboty i chyba je odkryła tutaj.
No, są tu jakieś ciasteczka owsiane, coś w tym stylu.
No, także skosztujmy.
To są cztery, nie?
No, to są 4, dobra.
Cztery. Nie wiem, spróbuj sobie
Pani piecze takie coś dla gości tego apartamentu.
domowej
Także zjem sobie po drodze. Sprawdźmy, co to jest w ogóle. Jakie twarde. Taki jakby piernik. Ale dobra. Pachnie serem.
serowo.
Jest jakiś pieprz w środku, bo czuję, że szczypie. Także jak wiecie, co to jest, to dajcie znać. Napiszcie mi nazwę tego ciasta, bo ja nie wiem. Idziemy. Na razie jest bezpiecznie, ale powiem wam, że zimno. Ja jestem w czapce. Mamy dzisiaj 12 stopni tutaj w Manchesterze.
No, jest tak, przenika nas taki chłód. Ja mam dwa długie swetry na sobie i kurtkę zimową.
No. A kalesonów zapomnieliśmy, Kasia. Ale nie, jest fajnie. Jest 12 stopni, no ale czapkę można mieć, bo tak trochę po uszach zimno.
Szybki, szybki spacer to nas rozgrzeje.
Tak, prawie nas nie widać, bo nagrywamy GoPro. Nie zmieściłem do walizki lepszej kamery, więc wszystko będzie nagrywane telefonem i GoPro. Tutaj już mają lampki świąteczne w oknach. Czy to Halloween? Nie, meczet.
I doszliśmy do Tesco. Ono jest takie mniejsze, ale zakupy zrobimy. Robimy zakupy, ale pokażę wam, że tutaj jest półka z polskimi produktami. Bułka tarta, mąka tortowa, przyprawa do kurczaka, kucharek, pudliszki, majonez kielecki, tak, ptasie mleczko, nawet tarczyński, kiełbaski, kabanowski, tymbark, wszystko co chcecie.
Ptasie mleczko, miód.
Zakupy się udały, wróciliśmy do domu, okolica jest bezpieczna, także fajnie. I ogólnie cicho, tutaj jest droga taka przejezdna, ale nie jeżdżą samochody, także wyśpimy się dzisiaj. Jedyne co to lodówka strasznie głośno chodzi. Ale to nic, idziemy spać, widzimy się jutro. I witajcie w nowym dniu. Wychodzimy na dwór i uderzamy w nadproże. Takie są tutaj otwory okienne, czy tam drzwiowe. Powiem wam, że dzisiaj mam taki plan, żeby odwiedzić Muzeum Nauki i Przemysłu w Manchesterze. Bo nie wiem, czy wiecie, że to miasto słynie z tego, że rozpoczęła się tutaj rewolucja przemysłowa. I mnóstwo wynalazków tutaj właśnie powstało, różnych rzeczy, które odmieniły świat i dzisiaj właśnie korzystamy z tych wszystkich rzeczy. Także Manchester, kolebka przemysłu, bardzo mądrzy ludzie tutaj mieszkali, zjeżdżali się i otwierali fabryki komputerów, samolotów, wszystkiego, czego dzisiaj doświadczamy. Także idziemy. Kasia za chwilę wyjdzie, idziemy na pieszo, mamy półtorej godziny. Zrobimy sobie fajny spacerek, bo akurat mamy pogodę. Także jest Kasia, wychodzimy, pokażemy wam, jak to jeszcze za dnia wygląda. Nasz domek angielski i tutaj to osiedle.
Szalik się przydaje.
Kasia, nie w tą stronę.
Witam.
No, w tamtą.
Mówię, że szalik się przydaje. Jest taki chłodzik.
No, szaliczki mamy, jest zimno. Normalnie jest zimno tutaj w Anglii. Dlatego musieliśmy zabrać zimowe kurtki. I minęła godzinka, dotarliśmy do centrum. Powiem wam, że Kasia coś złapała w samolocie, ma ból gardła i kupujemy takie szoty z imbiru.
No, takie szoty z imbiru. No,
2 funty kosztuje, czyli 10 zł jeden.
chcieliśmy taki normalny imbir, ale nie ma. Nie ma tutaj w sklepie.
No, jesteśmy w sklepie spożywczym. No i kasujemy.
Więc muszę sobie wypić, no bo robi się chora.
Tak. Dobra, czyli 8 funtów płacimy. No bags. Dobra, i Kasia zdrowiej.
Dziękuję.
Dobra, i idziemy. Trochę poczuliśmy się jak w Wenecji, bo tutaj jest taki kanał i pływają łódki. A na moście mnóstwo kłódek.
Zdrówko moje.
Zdrówko, tak, zdrówko twoje, Kasia, na zdrowie. Tutaj kłódki, tutaj również. Ile zakochanych tutaj w Manchesterze jest. Niesamowite. A tam chodzące reklamy.
I dotarliśmy, proszę Państwa, Science and Industry Museum. Miejsce to jest czynne od 10 do 17, my mamy 10:50, więc mamy 6 godzin, żeby tutaj sobie pozwiedzać. Także idziemy kupić bilety. Myśleliśmy, że tam jest wejście, ale jednak trzeba przejść tutaj i mamy wielki napis Welcome, więc zaczynamy wycieczkę. Słuchajcie, dzisiaj wejście jest za darmo, tam się właśnie to załatwia, bilety kupuję, ale dzisiaj, tak jak pani powiedziała, jest za darmo.
No, pani zapyta nas, czy chcemy dać jakąś dotację.
Dotacje i daliśmy 5 funtów, także myślę, że spoko. Dostaliśmy takie żetony na szatnię.
Schowamy kurtki.
Tak, idziemy schować kurtki. Tutaj jest toaleta i szatnia. Idziemy na dół. Ok, jesteśmy w szatniach. Pani powiedziała, że mamy wziąć małe schowki, bo tu są jeszcze duże, za 2 funty, a ona nam dała żetony na 1 funt. I właśnie te kosztują 1 funt. Także ja wkładam. O, teraz. Dobra, zamknięte. Idziemy zwiedzać. Kupiliśmy sobie najpierw herbatki, ponieważ zmęczyliśmy się tą wycieczką naszą półtorej godzinną.
Trzeba się rozgrzać.
Trzeba się rozgrzać. I tutaj jak kupujecie herbatę, to dostajecie od razu mleko do tej herbaty.
Tak zwana bawarka.
Tak, także rozgrzejemy się trochę i potem zwiedzamy. A takie dwie herbatki w Anglii kosztują 5,5 funta, to jakieś 25 zł. Wlejemy sobie tą śmietankę, trochę cukru i pijemy. No niestety Kasię bardzo rozbolała głowa i gardło, więc została w kawiarni. Potem sobie swoim tempem pozwiedza to muzeum. A ja tak szybciej przelecę, ponagrywamy troszeczkę. Tutaj są pierwsze maszyny, które tkały włókno. W Manchesterze zaczęto produkować pierwsze samochody. Tutaj mamy Rolls-Royce'a z roku 1910. A tak wygląda jedna z pierwszych maszyn do produkcji gazet. Tutaj na dole mamy klawiaturę. Człowiek pisał tekst i po chwili wychodziła gdzieś tam z tyłu gazeta. A w tym miejscu można miksować muzykę. Zobaczcie, jest mikser. Są różne ścieżki, które można pogłaśniać i przyciszać. Zobaczmy. W Manchesterze wynaleziono również pierwszy komputer na świecie. Powstał on w 1948 roku i nazywał się Baby. I to jest właśnie ten komputer. Także teraz widzicie pierwszy komputer na świecie, który zaczął obsługiwać jakiś program i to działo się właśnie w 1948 roku. I jestem w kolejnej hali. Tutaj mamy maszyny do produkcji bawełny. Jeszcze tu wam pokażę, jak wyglądają te maszyny do bawełny. A tak wyglądała fabryka.
A tak rośnie bawełna, z której robili tutaj tkaninę. Piękne te maszyny, można zobaczyć, jak tutaj tworzy się tkanina. Tutaj można zobaczyć filmy, jak taka fabryka funkcjonowała w dawnych czasach. Jest również tutaj salka, w której dzieci mogą porysować, pobawić się różnymi rzeczami. Jakaś poziomiczka tu jest, klucz, jakieś lejki, rurki. Także tutaj sobie można odpocząć, a ja za ten czas idę dalej. A tutaj maszyna, która robi kolorowe sznurki. Nacisnę przycisk i zobaczycie, jak to wygląda. A tutaj kolejna maszyna, tym razem do robienia coś w stylu rajstop, rajtus albo skarpet. Wychodzi po prostu taka długa skarpeta z tkaniny. Także naciskam i zobaczmy, jak to działa. Jeszcze raz nacisnę. No i w ten sposób powstaje rajtuza. Opuszczam galerię tekstyli i teraz kieruję się na Injecting Hope. Schodami na dół. Dobra, wiecie co? Jestem z powrotem w tej hali z tekstyliami, ale okazuje się, że największa hala jest zamknięta, bo jest w remoncie, dlatego też wejście tutaj jest za darmo, bo prawdopodobnie najciekawsza część jest właśnie zamknięta. Więc nic, idę do Kasi i zobaczymy, co dalej. No właśnie, to jest ta hala i ona jest teraz zamknięta, jak widzicie, remontują ją. Dlatego nie wszystko można tutaj pozwiedzać. Ale idę jeszcze na górę, może coś ciekawego jeszcze znajdziemy. Piętro pierwsze. O, jest tu coś ciekawego. Zobaczcie, jakiś samochód. Tutaj ukazują, że za pomocą niewielkiej siły można unieść samochód do góry. Także unoszę.
Także jak widzicie, bez problemu uniosłem go i opuściłem niewielką siłą. To jest taka hala, gdzie można porobić różne eksperymenty. Zobaczmy to, co się stanie, jak nacisnę. Tu się puszcza bąbelki. I można porównać, jak powietrze przemieszcza się w oleju, jak w wodzie i jak w glicerynie. Także olej, woda i gliceryna. Gęsta. Teraz mamy muzyczne rurki. Paletka z gąbki. Tu możemy zrobić symulację trzęsienia ziemi. Mamy taki specjalny stół, więc ułożymy sobie jakiś budynek i robimy trzęsienie ziemi. W tym miejscu znajduje się studia nieskończoności. Zajrzyjmy. Piękne. A tutaj inny korytarz. W tym miejscu zobaczymy wirujący wiatr, czyli taką trąbę powietrzną. Naciskam. I zobaczcie, coś tutaj się napędza, jakiś wiatraczek i robi się trąba powietrzna. Włączę jeszcze raz, bo chcę to dotknąć. Ok, mamy, podłożę rękę. <laughs> Znika. Ale bajer. A przy tej kuli możemy zrobić wirujące wzory. Trzeba to szybko zakręcić, a następnie zatrzymać. Tam w środku jest gęsty pomarańczowy płyn i zobaczcie, co się stanie. Zatrzymujemy i powstaje taka piękna łuna. A w drugą stronę? W drugą stronę się niszczy. No, to jest ciekawe. Jestem teraz przy laboratorium tęczy. Pomieszajmy te kolory. Tutaj można dodać zielonego, niebieskiego, czerwonego.
Świetna zabawa z tymi kolorami. Ale idziemy dalej. Tutaj możemy sobie porobić cienie. Tam jest jakiś rzutnik. Jak włożycie rękę, to macie cień. Macie różne wzory. Jak tak ułożycie palce, to powstaje piesek. Tutaj macie pająka, słonia. Słonia robi się z dwóch rąk i ptaka. A w tym miejscu, jak usiądziecie i zaczniecie pedałować, to zobaczycie swój szkielet po drugiej stronie. Także zobaczmy, jak kości człowieka pracują podczas pedałowania. Oczywiście tam jest szkielet z plastiku, to nie jest tak, <laughs> że tutaj jakiś rentgen działa. Po prostu widać szkieletora w środku. I jak pedałujecie, to on też pedałuje. Jest tu strefa odpoczynku dla dzieci. Kamienna kula na wodzie, którą można obracać. Dobrze, kończymy zabawę w tym muzeum. Idę odnaleźć Kasię. No i zobaczymy, co dalej. Może pójdziemy jeszcze do centrum miasta. Zobaczymy, jak Kasia się czuje, bo naprawdę głowa ją tak rozbolała, że nie dała rady chodzić. Także zaraz zobaczymy, co będziemy robić. Może wrócimy do pokoju. Kasia wróciła do zdrowych. Zwiedzamy jeszcze raz. No tak, <laughs> to jest szyba. Tam jest szkielet. Tu wam pokażę. Tam jest szkielet.
Te zęby są za koślawe.
No. Słuchajcie, jest tutaj jeszcze pokaz, jak pan uruchamia tę maszynę. Popatrzmy chwilkę. Także żegnamy Muzeum Nauki i Przemysłu. Niestety nie udało nam się zobaczyć tej największej hali, ale to nic. Idziemy teraz z Kasią w kierunku centrum. Idziemy wzdłuż takich kanałów, jest naprawdę ładnie. Tu jest taka mijanka zrobiona dla statków, czy tam łódek. I przechodzimy pod wiaduktem. A żeby łodzie mogły przepływać, ten mostek się składa w tą stronę.
Także jak w Wenecji. Nawet lepiej. Jesteśmy na przystanku i tym razem podjedziemy sobie do domu autobusem. Nasz autobus ma numer 197. Jak widzicie, tutaj jeżdżą autobusy piętrowe, więc z Kasią pójdziemy sobie na górę. Zobaczymy, jak to jest jechać na górze. Jeszcze nigdy nie jechaliśmy. Jest godzina 15 i są godziny szczytu. Zobaczcie, ile autobusów tutaj przyjechało. Jest nasz, ten niebieski. 197. Jak widzicie, trzeba rączkę wyciągnąć, żeby się zatrzymał. I płacimy kartą przy kierowcy. Thank you. Idziemy na górę, Kasia. Górę.
انا ما قلت ابن امي صح؟
I siadamy z przodu.
اقول واحد ابن امي، اقول حسين طيب على شو المفيد؟
Ale fajnie. Ale widok. I nasz autobus nas wysadził. Jesteśmy pod domem. Także wszystko się powiodło. Także jesteśmy w domu. Rozpadało się trochę, ale parasolów nie rozkładamy, ponieważ nie mamy gdzie suszyć. Także co, pierwszy dzień w Manchesterze zaliczamy do udanego. Z wami się żegnamy. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Pa. A my idziemy odpoczywać i się leczyć. Mnie też coś gardło boli.